Na starych budynkach mieliśmy gdzieś około 10 tysięcy, na dzień dzisiejszy mamy ponad 14 tysięcy wydajności od sztuki. Drugą halę, którą postawiliśmy, była to taka dosyć szybka decyzja.
I szukaliśmy tutaj rozwiązania, żeby u pana Andrzeja i Wojtka zadaszyć okólnik na młodzież. Stąd te wymiary takie dość nietypowe.
Montaż trwał 3-3,5 dnia chyba, coś takiego.
Wieści rolnicze znajdują się dzisiaj w miejscowości Baszków. Gościmy w gospodarstwie państwa Hoffmannów, którzy niedawno zrealizowali inwestycję związaną z budową nowej hali, która służy jako zadaszenie okólnika. Jest ze mną pan Wojciech. Dzień dobry, panie Wojciechu.
Witam, dzień dobry.
Zanim przejdziemy do głównego tematu naszej rozmowy, to chciałbym zapytać o samą historię gospodarstwa. Jak to wszystko się zaczynało? Kiedy?
No to w sumie tu rodzice zaczynali to gospodarstwo, to tam było w latach 90., później stopniowo żeśmy się tu rozwijali. W 2016 roku postawiliśmy nową oborę na dwa roboty udojowe, w tej chwili już są trzy. Gospodarujemy na 100 hektarach gruntów ornych i mamy w tej chwili 150, około 150 sztuk dojnych.
Czyli jest produkcja roślinna i zwierzęca, ale rozumiem, że zwierzęca była od zawsze, tak?
Tak, zwierzęta od zawsze, chociaż tą roślinną, no to wiadomo, przy tych hektarach to praktycznie jest to wszystko na utrzymanie bydła.
I kiedy był ten impuls, jeśli chodzi o rozwój i postawienie nowej obory? Co pana skłoniło do tego?
To w sumie około 2015 roku zaczęliśmy myśleć o nowym obiekcie. Gospodarowaliśmy na starym obiekcie przerobionego ze stodoły. Byliśmy na hali udojowej, a no chcieliśmy się po prostu rozwijać. Tu na starych budynkach nie było takich możliwości, dlatego też zapadła budowa o nowej oborze.
Jak wyglądała poprawa wydajności po tym rozwoju?
No, na starych budynkach mieliśmy gdzieś około 10 tysięcy, na dzień dzisiejszy mamy ponad 14 tysięcy wydajności od sztuki.
Jak wygląda pasza, czym są karmione krowy?
Pasza głównie trawa z domieszką lucerny, kukurydza, muto browarniane, wysłodki, soja, rzepak i te.
A jeśli chodzi o krowy rekordzistki, możemy się pochwalić jakimiś wynikami?
No to są to sztuki, które dają gdzieś na 305 dni praktycznie coś koło 20 tysięcy litrów.
No w tym gospodarstwie widać, że innowacja nie jedno ma imię, jaki tutaj jest sprzęt.
Jaki tutaj sprzęt? Mamy dwa ciągniki marki New Holland, Jeden ciągnik marki Same, do tego maszyny zielonkowe marki Pottinger, beczkę firmy Zunhammer, no i gospodarujemy też na maszynach Amazone.
Rozwój to także przestrzeń. Stoimy właśnie przed nową halą. Kiedy zapadła decyzja, żeby wybudować ją?
Pierwszą halę, którą postawiliśmy, była w 2021 roku. W sumie tutaj firmę Skavska spotkaliśmy na wystawie w Poznaniu i tak jakoś kontakt żeśmy utrzymali i przyjechał przedstawiciel po prostu i zaproponował nam halę, która nam się spodobała z jej wykonaniem. Postawiliśmy ją na słomę, żeby magazyn na słomę. Drugą halę, która stoi tutaj za nami, postawiliśmy w tym roku po prostu na młodzież, na jałówki młodzież. Fajne są rozwiązania w tej firmie właśnie, bo widzimy tu za nami, że jest jakieś tam okno, jakaś siatka, kurtyna. Jest dużo właśnie fajnych rozwiązań, które możemy przeznaczyć dla bydła.
A jak wygląda realizacja tej inwestycji w praktyce? Co musiał Pan zrobić, o jakie ewentualnie pozwolenia się starać?
No, po naszej stronie zostało wylanie murków, czy też tak jak w tym przypadku są klocki betonowe, wylanie posadzki i przygotowanie po prostu maszyny, która poda tak wysoko te wręgi.
Z tego, co mówiliśmy wcześniej, jest ona tutaj mniej więcej od miesiąca. No, jak wrażenia, jak się sprawdza?
No na razie jesteśmy bardzo zadowoleni. No, jest tam dużo światła, jest biała plandeka, jest dużo światła, świeżego powietrza, dlatego też myślę, że będzie to fajny budynek.
A jeśli chodzi o tą pierwszą halę, jak się sprawdza tutaj magazynowanie?
Też w porządku, nic tam się z nią nie dzieje po tych kilku latach w sumie, nic się z nią nie dzieje. No nie mam żadnych zastrzeżeń po prostu.
Jakieś ewentualnie plany na rozwój? Być może jakaś trzecia hala?
No, chodzą plany po głowie, dlatego też myślę, że w niedalekiej odległości będzie następna.
A to może Pan coś więcej zdradzić, na jakie będzie jej przeznaczenie?
Też właśnie na młodzież, na bydło, na jałówki po prostu.
Tutaj rozumiem, bardzo ważny chyba jest sam kontakt z firmą, tak? Dlatego też stąd łatwiej się podejmuje decyzję o inwestycji?
Tak, dokładnie. To już z przedstawicielem, z Mikołajem mamy tak dosyć dobry kontakt, dlatego doradzi, podpowie coś, jakieś nowości, no i tak po prostu mamy dość dobry kontakt.
A może Pan powiedzieć troszeczkę więcej o samym utrzymaniu, jeśli chodzi o tę halę, jak to wygląda w praktyce? Jeżeli ktoś się zastanawia, to na co powinien też zwrócić uwagę?
Przez te kilka lat, którą od tej pierwszej hali, co mamy, ona jest właśnie fajnie zrobiona, że jest na profilu, jest stężenia są skręcone na rurki, nie trzeba nic poprawiać. Praktycznie jak monterzy skończą tą halę, skręcą, to nie ma żadnej obsługi jako tej hali, nie? Tego jest ona tak jakby bezobsługowa, no, skręcona i zamykamy temat.
No właśnie, jak długo trwała sama inwestycja, jak długo trwał montaż?
Montaż trwał 3,5 dnia chyba, coś takiego. Pierwszy dzień oczywiście chłopaki tutaj na ziemi skręcili tą konstrukcję, drugiego dnia ją postawiliśmy ładowarką i praktycznie trzeciego dnia troszeczkę nam pokrzyżował plany wiatr, bo to wiadomo, przy takiej plandece nie naciągniemy jego ręcznie ani nic. Troszeczkę nam pokrzyżował wiatr, musieliśmy poczekać. Następnego dnia wcześnie rano naciągnęliśmy tą plandekę, poskręcali i to było po temacie.
No właśnie, dopytam a propos wiatru, jeśli chodzi o warunki atmosferyczne, jak się sprawdzają te hale?
No i ta pierwsza hala, która jest postawiona, ona jest akurat wschód-zachód, dlatego ona jest mocno narażona na wiatry, bo to wiatry zachodnie głównie. No ale jak pan widzi, no nic się z nią nie dzieje.
Żadnych obaw nie ma, to teraz najważniejsze i jakie są koszty takiej hali? Jak wyglądała kwestia pierwszej, a jak drugiej?
No pierwsza hala była na pewno tańsza, sporo tańsza, bo ona też ze względu na swoją szerokość. Pierwsza hala jest 13 metrów, ta jest 18 metrów, czyli ta konstrukcja jest dużo grubsza, więcej stali, dlatego też większa cena. Ale no jest to, może ja wiem, z 20% jest różnicy między jedną a drugą.
A to możemy powiedzieć, w jakich kosztach się zamknęliśmy, jeśli chodzi o tą najnowszą halę?
Ta hala kosztowała 95 tysięcy netto.
Jest z nami pan Mikołaj Maczaj, przedstawiciel firmy Skavska. Panie Mikołaju, no pierwsze pytanie podstawowe o parametry tej nowej hali. Jak tutaj to wygląda?
Dzień dobry. Ta hala, którą postawiliśmy niedawno, ma rozpiętość 18 metrów, długość 13,5 i szukaliśmy tutaj rozwiązania, żeby u pana Andrzeja i Wojtka zadaszyć okólnik na młodzież. Stąd te wymiary takie dość nietypowe i hala rozwiązania ma też typowe do hali, w której utrzymywane są zwierzęta, o których pewnie za chwilę dokładniej powiemy.
Właśnie, jedno gospodarstwo, dwa różne rozwiązania, jeśli chodzi o halę. Czym one się różnią, jeśli chodzi nawet o kwestie techniczne? Czy tutaj trzeba na coś zwrócić uwagę?
Po pierwsze, z każdym klientem, jakim spotykamy się po raz pierwszy, to padają pytania, do czego hala ma służyć i jakie to są konieczne zastosowania. Potem my ze swoim doświadczeniem staramy się doradzić, jak te potrzeby klienta spełnić. Pierwsza, która powstała kilka lat temu już, to jest hala pod magazyn na baloty i tu szukaliśmy rozwiązania, żeby w tym obiekcie, który ma zająć jak najmniej miejsca na działce, zmieścić jak największą ilość balotów, które mają też określone wielkości, średnice i tak dalej. Stąd też tu padło wtedy na 13 na 30, a w tym wypadku dopasowywaliśmy się do istniejącego terenu i robiliśmy okólnik, który faktycznie już istniał. Szukaliśmy rozwiązania, żeby go jak najlepiej zadaszyć.
Jak wygląda kwestia utrzymania? Bo tutaj akurat hala jest z przeznaczeniem na bydło, czy nie ma problemu choćby z czystością?
O, tu jak klient przed chwilą wspomniał, bardzo ważne jest to, że ona jest posadowiona na blokach Lego. Akurat młodzież jest akurat w tym wykonaniu utrzymywana na ściółce i ta ściółka musi być ograniczona dookoła, dlatego hala stoi na murku. Ten murek służy jako opór pod wygarnianie tego obornika słomy, ściółki. No i też zabezpiecza tą pierwszą część konstrukcji przed uszkodzeniami ewentualnie mechanicznymi.
Tutaj bardzo ważne też jest bezpieczeństwo. Niektórzy obawiają się, jeśli chodzi o wiatry, gradobicia czy wszystkie inne czynniki atmosferyczne. Jak to wygląda w praktyce?
To z naszego doświadczenia, które już faktycznie możemy liczyć w prawie tysiącach realizacji, ważne jest to, żeby obiekt, konstrukcja miała odpowiednie właściwości i wykonanie z właściwych materiałów. My idąc w rozpiętości duże, tak jak tutaj, gdzie mamy 18 metrów, to gwarantujemy już tą trwałość i wytrzymałość, bo po prostu korzystamy z materiałów, które są bardziej wytrzymałe. Przeskakujemy z profila 50 na 50 na profil 60. Dajemy wtedy też trochę więcej stężeń, czyli rur, które utrzymują nam łuk z łukiem. Ma to duży wpływ na to, jaką nośność, jakie obciążenie wiatrem, ewentualnie śniegiem taka konstrukcja może przenosić.
A jak wygląda gwarancja?
Powłoka ma 10 lat gwarancji, tak jak w każdym naszym wykonaniu. Korzystamy z plandeki o gramaturze 900 gram, o czym już kilkakrotnie na naszych kanałach mówiliśmy. A te wykonanie, gdzie jest hala zastosowana typowo pod bydło, no, każę też zwrócić uwagę na to, że powłoka ma biały kolor. Sam pan Wojtek już przed chwilką wspomniał, że przez ten jasny kolor dużo będzie chłodniej, widniej pod tą halą i zwierzęta będą miały dużo lepsze warunki.
Kolory jednak, rozumiem, są dowolne mimo wszystko, tak?
Jest pewna paleta, w której możemy sobie spokojnie żonglować, ale też naszym celem jest to, żeby tym klientom jak najlepiej doradzić i wiedząc, że idziemy w kierunku hodowli bydła, plandeka powinna być w jak najjaśniejszym kolorze.
Jeśli chodzi o sam początek i kontakt już z rolnikiem, który chciałby się zdecydować na taką inwestycję, to co on musi ze swojej strony zrobić, zanim w ogóle do niej przystąpi?
Wystarczy, że do nas zadzwoni. Reszta już zostaje w naszej gestii. Oczywiście terenowych handlowców mamy już teraz 7. Każdy ma region, za który odpowiada i oczywiście tam, gdzie klient będzie chciał, przyjeżdżamy, siadamy do stołu, słuchamy, jakie są jego potrzeby i szukamy dla niego najlepszego rozwiązania. Tu warto zwrócić uwagę jeszcze przy tej realizacji na zwierzęta, na wykonanie tego frontu, bo tutaj szczyt był zaplanowany w ten sposób, żeby w powierzchni zabudowy plandekowej umieścić jak najwięcej Siatki. Siatki, która nam daje wentylację, bo wiadomo, że przy utrzymywaniu bydła i przy utrzymywaniu go na ściółce tym bardziej będzie też niemała wilgoć powstawała. I te siatki, które nam zostały wgrzane w powierzchnię szczytu na froncie i u tyłu, no, pozwalają na naprawdę porządną wymianę powietrza. Biorąc pod uwagę szczyt 18 metrów szerokości, powierzchnia, która tutaj jest do okrycia, jest ogromna. Dlatego szukamy w tej powierzchni jak najwięcej możliwości uzyskania wentylacji. Poza szczytami i frontami, które są tutaj specjalnie zrobione pod tą realizację, wdrożyliśmy też takie rozwiązanie w tym roku właściwie. Pierwszy raz pokazaliśmy to na targach w Bydgoszczy. Takie zewnętrzne, boczne panele wentylacyjne. Zwrócimy pewnie na to uwagę w zdjęciach, gdzie od boku, po długiej ścianie w tej hali, wgrzewamy w powierzchni pierwszych 2 metrów konstrukcji siatki. Te siatki też mają zapewniać wentylację, te siatki też dają nam trochę większą efektywność przy doświetleniu, a poza tym mamy możliwość ich zamknięcia. Kiedy będzie taka konieczność, kiedy pora roku się już zmieni w chłodniejszą, możemy te boki otwarte przymknąć.
Jeszcze na koniec tylko zapytam o kwestię rozmiarów. Czy jest jakieś minimum i czy jest jakieś maksimum, jeśli chodzi o takie hale?
Poruszamy się w rozpiętościach od 6 do 20 metrów i każdy znajdzie coś dla siebie w tych wymiarach.